O czym milczy historia?
Już zaczynamy snuć naszą opowieść. Moim i Państwa gościem jest Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury. Dzień dobry, Pani Urszulo.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
O kim dziś? Choć nie był przystojny, miał powodzenie u kobiet. Nigdy się nie ożenił. Był odludkiem, cierpiał na agorafobię, samouk. Towarzysko wycofany, jednak fascynował i przyciągał. Bohaterem naszej dzisiejszej opowieści jest Bruno Schulz, prozaik, grafik, malarz, rysownik, krytyk literacki. Pani Urszulo, nieślubne dziecko.
Tak, nieślubne dziecko pochodzenia żydowskiego. Te dwa momenty bardzo zadecydowały o jego rozwoju, o jego życiu, jego biografii.
Choć w jego domu rodzinnym mówiono po polsku i on nie był ortodoksyjny, jeśli chodzi o religię.
Nie, należał do diaspory żydowskiej, natomiast rodzina była bardzo spolszczona, płynnie mówił i bardzo pięknie po polsku, co nie było w owym czasie i w tej części Polski takie oczywiste, bo wychował się w Drohobyczu, tam się urodził, tam całe życie przebywał z krótkimi tylko przerwami.
Tam się urodził. I ten Drohobycz był dla niego bardzo ważny i w jego życiu, i w jego twórczości.
Tak, on bez tego Drohobycza nie mógł żyć. On się, jak pani redaktor wspomniała, on był bardzo wycofany, nietowarzyski, mruk, samotnik, bardzo wielki introwertyk. Do tego fizycznie, jak określiła go Nałkowska, bardzo nieatrakcyjny, żeby wręcz powiedzieć brzydki, potwornie zakompleksiony, a jednak z ogromną charyzmą.
Miewał stany depresyjne często. Brzydki.
Pracował w szkole i w takim bardzo znanym gimnazjum numer 1 Władysława Jagiełły i w tymże gimnazjum należał do najbardziej lubianych profesorów. Może dlatego, że jego lekcje były takimi swoistymi perełkami, gdyż Uczniom opowiadał najróżniejsze anegdoty, najróżniejsze bajki. Był niesamowitym talentem narracyjnym.
On wymyślał tę historię właśnie na potrzeby lekcji, tak?
Na poczekaniu.
Zresztą ktoś powiedział, że gdyby je spisać, to byłyby kolejne utwory literackie przepiękne Schulza, no ale to były opowieści na tu i teraz, prawda?
To były opowieści, do których on nie przywiązywał żadnej wagi. On nimi sypał z rękawa. I pomimo tak ogromnej erudycji, tak przepięknego języka, on potrafił zabawiać ludzi w ten sposób, że podobno swoimi wypowiedziami, swoimi opowiadami fascynował jak przysłowiowy wąż ptaszka. Do tego był bardzo drobniutki, taki pokurcz, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. Co w nim było piękne, to przepiękne były duże, wyraziste oczy, co widzimy na rysunkach tych nielicznych, które się ostały, no licznych i nielicznych, bo większość twórczości zaginęła. Znamy go z cudownych opowiadań, Sklepy cynamonowe, dzięki którym jest chyba najbardziej rozpoznawalnym i najpopularniejszym współczesnym pisarzem.
To był jego debiut literacki, zresztą debiutował późno, bo w wieku 42 lat, no i udało mu się zadebiutować z pomocą właśnie i wsparciem kobiety Zofii Nałkowskiej.
Znamy kobiety.
Ale kobiety w ogóle było bardzo ważne w życiu Schulza. Jest to osobny, szeroki temat i do tego tematu wrócimy dziś jeszcze w suplemencie, który będzie do obejrzenia i do posłuchania tylko na stronie Radia Katowice i na kanale YouTube. A zatem już teraz zapraszamy Państwa na spotkanie i opowieść o kobietach Brunona Schulza tam właśnie. Ale Pani Urszulo, literatura była właściwie jak gdyby uzupełnieniem jego wszechstronnych zainteresowań artystycznych, bo jak wspominałyśmy, był i grafikiem, i malarzem, i rysownikiem. Na dodatek był samoukiem, nie ukończył, choć studiował, nie ukończył żadnych studiów, no i właściwie ten talent z niego się, powiedziałybyśmy, tak wylewał na różne sposoby.
I to był multitalent, można powiedzieć, bo zaczął Politechnikę i dość daleko w tych studiach politechnicznych zaszedł. Ma za sobą co najmniej 5 semestrów, a studia politechniczne na pierwszych latach to jest matematyka, fizyka, fizyka, matematyka. Studiował we Lwowie, na Politechnice Lwowskiej, która słynęła w tym czasie z wysokiego bardzo poziomu, liczyła się w rankingu światowym i studiował na Politechnice w Wiedniu. Studiował też na Akademii Sztuk Pięknych, jak pani powiedziała. Żadnych z tych studiów nie ukończył, tych drugich dlatego, że wybuchła pierwsza wojna światowa, w której on brał czynny udział.
Wojna.
Zostawił po sobie niewiele, bo sklepy cynamonowe, sanatorium pod klepsydrą i Powieść, która zaginęła, której się szuka od ponad 70 lat, Mesjasz, jak pani powiedziała, jest nadzieja, że się Mesjasza znajdzie, ale z drugiej strony szukający tego rękopisu, bo to według świadectw żyjących był rękopis, dwie osoby zbliżyły się bardzo blisko do tajemnicy, do skrytki, jak się mówiło, i tuż przed opróżnieniem schowka dwa tajemnicze zgony.
I ciągle jest nadzieja, że się ją znajdzie, tak jest.
W jednym przypadku zawał serca, w drugim w zasadzie nie wiadomo co, śmierć nagła.
I to trochę odstrasza od szukania Mesjasza.
O czym milczy historia?
Dziś zdradzamy Państwu tajemnice, jakie wiążą się z życiem i twórczością Brunona Schulza. Dużo można by było opowiadać o sposobie jego obrazowania, o tym, jak odzwierciedlał Drohobycz sklepy swojego ojca w swoich opowiadaniach, ale my chcemy bardziej skupić się na freskach. Freski, które malował w czasie wojny na polecenie Niemca Landaua Schulz, ponieważ gestapowiec wiedział, że jest utalentowany malarsko i były to freski, które miały ozdobić pokój dziecięcy, właśnie namalowane przez Schulza postaci z bajek. Freski, które mają swoją dalszą historię.
I to bardzo tragiczną historię. Jak już wspomnieliśmy, on był pochodzenia żydowskiego. Pochodzenie żydowskie w czasach okupacji było wyrokiem śmierci i miał to szczęście albo tego pecha, że zwrócił na niego uwagę jak gdyby szef gestapo, który był człowiekiem bardzo okrutnym, którego ulubioną zabawą było strzelanie do Żydów z balkonu i bardzo się cieszył, jak to był celny strzał. I on właśnie odkrył Schulza i zaproponował mu pewną transakcję. Będziesz moim osobistym Żydem, jak to wtedy powiedział, pod warunkiem i przeżyjesz pod warunkiem, że ozdobisz pokój dziecinny. I Schulz chodził do tej słynnej willi Landaua. Była to bardzo piękna, bardzo duża willa i tam ozdabiał freskami pokój dziecięcy. Ozdabiał je malując bajkę, a w zasadzie malując baśnie braci Grimmów. Głównym motywem była co prawda Królewna Śnieżka, ale on przemycił do tej Królewny Śnieżki cały szereg postaci, w tym również postać woźnicy, będącą swoistym Autoportretem. Wiedziano o tych freskach, Landau się nimi bardzo chwalił i była to wielka atrakcja, którą pokazywał swoim kompanom i gdzie przychodziły dzieci innych gestapowców po to, żeby się bawić w tym czarownym pokoju. Niestety Schulz tego nie skończył, dlatego że jedni mówią, że idąc do tak zwanego Judenamtu, czyli urzędu odpowiedzialnego za Żydów po to, żeby dostać dzienną rację chleba dla siebie i najbliższych. Drudzy mówią, że szedł właśnie do pracy do Landaua. Trzeci, że się wybrał na przechadzkę. Co by nie było, został zastrzelony i zemsta.
Zastrzelony na ulicy. No niektórzy mówią, że to była też zemsta na gestapowcu.
I to jest chyba najbardziej prawdopodobny, bo Landau narobił sobie wrogów, między innymi jednego z wysoko postawionych funkcjonariuszy Gestapo, gdzie tak strzelając z balkonu przypadkowo zastrzelił Żyda dentystę tegoż właśnie swojego gestapowskiego kolesia i to jego Żyda, nie kończąc tej wspaniałej bajki.
No i mówią, że to mogła być zemsta, że zabili mu jego Żyda.
O czym milczy historia?
No właśnie, historia fresków trwała. Zostały odkryte na nowo jak gdyby w 2001 roku. No i okazało się, że są niekompletne.
To znaczy fresków szukano. Szukano w tej willi od piwnic do po sam strych niemalże. Przy czym przeoczono przy szukaniu jedno pomieszczenie. Taką zagraconą komórkę, gdzie Niemcy postanowili nakręcić film o Schulzu. W Niemczech leci taka seria o zaginionych skarbach, o tajemnicach i w ramach tej serii postanowiono zbadać trop fresków Schulza. I nagle iskra Boża, jak to mówi reżyser, natchnęła go na to, żeby poodsuwać regały takie zbite z siermiężnych desek właśnie w tej pakamerze. I co się okazało, za tymi deskami pojawiły się fragmenty rysunków. Pierwsze, co znaleziono, znaleziono krasnoludka. To miało miejsce w lutym. Film został nakręcony błyskawicznie pod tytułem Zaginione obrazy. Miał równocześnie premierę w 100 krajach świata i Freski wzbudziły ogromną sensację i zainteresowanie. I pewnej nocy freski zniknęły. Wylądował Mossad, który za $100 przekupił mieszkańców czy właścicieli tejże komórki. W ciągu jednej nocy wyciął te freski, zapakował do czekającego samolotu.
I wywiózł.
Samolot odleciał. Dzisiaj freski po renowacji są dostępne w Yad Vashem, w Instytucie Yad Vashem. Trwała międzynarodowa awantura.
No ale umorzono to śledztwo.
Śledztwo nie umorzono, tylko zakończono ugodą. Rząd Ukrainy zawarł ugodę z rządem Izraela, gdzie wypożyczone są te freski na okres 20 lat, pozostają własnością Ukrainy.
To w ogromnym skrócie historia przedziwnego życia Brunona Schulza. Brunona Schulza, który, jak mówiłyśmy, został zastrzelony na ulicy. Jego ciało leżało tam przez cały dzień.
Cały dzień.
Nie pozwolono tego ciała pochować. Zresztą prawdopodobnie właśnie znalazło się w zbiorowym grobie. No i właściwie nie wiadomo, gdzie jest pochowane.
No nie wiadomo, tego grobu jeszcze nie znaleziono. Jest to masowy grób na pewno.
Jest to masowy grób. Drodzy Państwo, uzupełnieniem dzisiejszej opowieści jest propozycja. Propozycja książkowa zatytułowana Bruno Schulz. Chodzi o rysunki.
Tak, jest to wspaniała książeczka wydana przez wydawnictwo Bosch, zawierająca chyba zbiór najwspanialszych rysunków Schulza, które się zachowały.
Malutka. Drodzy Państwo, więcej o tej książeczce, podobnie jak o kobietach Brunona Schulza w suplemencie. Przypomnę, ten suplement do obejrzenia i do wysłuchania tylko na stronie Radia Katowice www.radio.katowice.pl i na naszym kanale YouTube. A zatem mówimy do usłyszenia. Urszula Pawlik, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I Agnieszka Strzymińska.
O czym milczy historia?